Możesz mieć eleganckie biuro w Warszawie, jedynie za dwieście złotych miesięcznie. Po szczegóły zaglądnij na stronę w w w kropka warszawskie biuro kropka p l. Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.
Na program zaprasza firma Autokarol Piotr Majka, lider wśród importerów samochodów ciężarowych.
Sponsorem transmisji jest firma Royalex, polski producent urządzeń i technologii dla ferm drobiu.
Witamy Państwa pięknie z Daugavpils, gdzie dzisiaj jeden z pierwszych meczów finałowych o wejście do Ekstraligi. A to oznacza, że mamy w naszym studiu eksperta Marcin Momot, Antonio Lindbäck Team. Witam serdecznie, Marcin.
Witam Cię, Michale, witam Państwa.
Mamy, mamy przyjemność drugi raz z Marcinem współpracować. Pierwsze spotkanie, nie pamiętam nawet jakie było, ale to już było, było, było parę tygodni temu. Teraz stawka nieporównywalnie większa. No i cóż, Marcin, czy twoim zdaniem Daugavpils będzie w stanie tutaj zagrozić Unii Tarnów, bo mówi się o tym, że pojadą na pewno u siebie do końca, a w Tarnowie w rewanżu, no teoretycznie niby szans nie ma, no ale właśnie.
No ja myślę, że y, Daugavpils ma bardzo wielki handicap własnego toru i, i trudno y, wszystkim zespołom polskim jeździć na Łotwie. Dla wielu jest to wielka zagadka. Także myślę, że będzie dzisiaj ciekawy pojedynek.
Tutaj deszcz przed tym spotkaniem, który na pewno pokrzyżował trochę szyki gospodarzom, bo deszcz oznacza to, że ten tor się troszeczkę zmienił. Zobaczymy, jak sobie poradzą z nim. Przypomnę, to tak gwoli formalności czterdzieści osiem czterdzieści dwa było w pierwszym spotkaniu obu tych drużyn, ale wtedy nie mógł pojechać Sebastian Ułamek, który kontuzjowany był. Wygrali gospodarze. No dzisiaj, jak już mówiłem, stawka nieporównywalnie większa. Tutaj dziękujemy za te buzi. To Miss Łotwy chyba, tak uważam. No i proszę Państwa, kwestia jest taka, że Będziemy mieli prezentację, jak już mówiłem, tutaj najsilniejszy skład Unia Tarnów i w tej chwili na Państwa ekranach Sebastian Ułamek, numer jeden, potem Jesper Monberg z numerem drugim, Piotr Świderski, trójka dzisiaj na plastronie z czwórką Bjarne Petersen, potem z numerem piątym Janusz Kołodziej, z numerem szóstym Szymon Kiełbasa i pod siódemką tradycyjnie Patryk Hugart. To jest skład ekipy Jaskółek z Tarnowa. Bez zmian tutaj jak chodzi o obsadę tego teamu. A teraz gospodarze: dziewięć Grigori Łaguta, potem z numerem dziesiątym Leonid Paura, pod jedenastką dzisiaj Nikołaj Kokin daje szansę weteran toru Andrzej Korolew, potem dwunastka Wieczysław Gieruckis, z numerem trzynastym Kiasta Spodżuck, bardzo słabo w tym sezonie jeżdżący, ale być może dzisiaj będzie miał swój dzień Maksim Bogdanow z numerem piętnastym i Artiom Łaguta pod numerem szesnastym. Tradycyjny także zestawienie, jak chodzi o ekipę gospodarzy. Jewgenij Karawackis jeszcze tutaj także dzisiaj będzie, myślę, miał szansę pokazania się. Tak jak mówiliśmy z Marcinem, stawka nieporównywalnie większa. My zanim przeniesiemy się do parku maszyn, to tutaj mówiłem o tym pierwszym spotkaniu. Czy myślisz, Marcin, że brak faktycznie Ułamka w tym pierwszym meczu to było to, że gospodarze poradzili sobie z ekipą z Tarnowa?
No ja myślę, że na pewno tak. Sebastian w przeciągu całego sezonu jeździ bardzo dobrze. Yy, w końcu ściga się w Grand Prix też i myślę, że to miało bardzo wielkie znaczenie w ostatnim meczu.
No ale, no ale wczorajszy występ Ułamka w Grand Prix katastrofa, bo tylko dwa punkty.
Właśnie brak podstawowego zawodnika. Nie zawsze słońce świeci. W przeciągu, w przeciągu całego sezonu myślę, że i tak pokazał nieraz, że, że potrafi jechać z najlepszymi.
Nie zawsze. Dokładnie jeszcze dane toru, a my już park maszyn, tam jest Nikołaj Kokin. No i co sądzisz, szkoleniowiec, o tym spotkaniu? Posłuchajmy.
Tak, jak zawsze. No, cały czas w siebie w domu przygotujemy na, jak na ostatnie spotkanie. <laughs> Tam zobaczymy, jak tam będzie dzisiaj.
Jak,
Tak. My już w, w swojej задачи to już wypełnili wszystko. Вот. A jedziemy tak na luzie, spokojnie, ale no, publika będzie, chcemy też wygrać.
jak wiemy, Lokomotiv wygrał już tu z Unią Tarnów. Czy dzisiaj liczycie również na zwycięstwo?
No, to dzisiaj będzie ciężko. To, to na, w pierwszym razie to nie była Ułamka. No, to jest bardzo dobry zawodnik. Вот, i bez niego to było. A dzisiaj on jest, Unia Tarnów w całym składzie. Tak że my, my, my nie mamy dzisiaj poważnego. Вот, trochę dali pojeździć swoim zawodnikom, wszystkim młodym. Вот. Zobaczymy, dzisiaj będzie ciężko.
Czy jeżeli Awansujecie do Ekstraligi, czy w przyszłym sezonie będziecie jeździć w tej lidze, czy nie?
No to zobaczymy, jeszcze rano coś to powiedzieć, a to na, najpierw finał, a jak, a dalej tam посмотрим, jak tam baraże albo coś będzie. Вот, to no jeszcze может быть i nam rano do Ekstraligi.
Dziękuję bardzo.
No.
Z nami dzisiaj trener Unii Tarnów. Panie trenerze, jak drużyna przygotowała się do dzisiejszego spotkania i czy ma obawy przed jakimś meczem?
Drużyna jest przygotowana dobrze. Większość moich zawodników jedzie z marszu, startują w ligach zagranicznych. Także jedziemy z marszu. Jesteśmy po finale Mistrzostw Polski Par w Lesznie, który był rozgrywany w czwartek, także wszystko jest okej. Jesteśmy przygotowani dobrze do zawodów.
A co pan sądzi o dzisiejszej nawierzchni toru? Bo jak widać do południa tutaj chyba padał deszcz, także ten tor nie jest najlepszy.
Tak, ale tu gospodarze pracują nad nawierzchnią i wszystko będzie okej. Znam, znam te metody, jakimi robią ten tor, także jestem pewny, że tor będzie na pewno bardzo dobry. Dla nas jest to korzystne, że były opady, ten tor będzie troszeczkę bardziej miał więcej przyczepności, bo zazwyczaj tu jest bardzo twardo i niektórzy zawodnicy mają problemy z dopasowaniem sprzętu, silników głównie do tej nawierzchni twardej.
Czuję się dobrze, że ja tak samo w mieszkanie. Teraz, no, teraz to, że niedobrze to z torem, to że deszcz padał w noc. No, myślę, to teraz zrobię tor, wszystko, tor będzie fajny.
Jak sądzisz, wygracie z Unią Tarnów dzisiaj u siebie?
Poglądam to, że nas nie przyjechał poważny, to jedziemy z drużyny, takich nie, przy, nie zazwali ni jednego иностранного żużlowca. Jedziemy swoim zestawem, tak poglądam, to myślę, to teraz biegi i mecz będzie fajny.
Jako zawodnicy, czy czujecie się na siłach, żeby startować w przyszłym sezonie w Ekstralidze, jeżeli byście wygrali?
No, myślę, to do Ekstraligi będzie ciężko, to jeśli do Ekstraligi, to myślę, to, to ciężko będzie do, do Ekstraligi, to że w Wrocławiu, jeśli jechać baraż, to w Wrocławiu sami rozumiecie, to jest tam ciężkie tory, pierwszy raz przyjechać wszystkie drużyny na pier, pier, pierwszy raz na nówkie tory, to ciężko będzie. To jeśli do Ekstraligi, to myślę, to, to jest fajne na drugi rok jeżdżć tak pierwsza lidze i, i na pewno teraz drugie miejsce mają.
Z nami Sebastian Ułamek. Wczoraj jeździłeś w Grand Prix Słowenii. Czy czujesz zmęczenie jakieś przed dzisiejszym meczem?
Nie, koncentruję się na dzisiejszym meczu, także jest wszystko w porządku.
Jak pamiętamy, mecz wyjazdowy Unii Tarnów z Lokomotivem, byłeś nieobecny. Czy dzisiaj ta obecność sprawi, że Unia Tarnów wygra?
Chciałbym bardzo, żebyśmy dzisiaj wygrali to spotkanie. Tutaj ze mną w obecności myślę, że chciałbym tyle zdobyć punktów, żeby moja drużyna wygrała dzisiaj to spotkanie, tak dla upieczętowania siły naszego zespołu i, i oczywiście zrobieniu dużego kroku na awans do Ekstraligi.
Czy ten słynny tor w Daugavpils sprawia ci jakąś trudność?
Co, co przyjeżdżam, tu jest zawsze coś innego, także nie jest to taki normalny tor, zawsze coś innego, tak jak dzisiaj znowu deszcz, znowu coś innego, no i będziemy robić wszystko, żeby było dobrze.
Dziękuję bardzo.
Będziemy robić wszystko, żeby było dobrze. To Sebastian Ułamek, a już przed nami pierwszy wyścig, za chwilkę bieg juniorów, który będzie nam otwierał te zawody. Czterech zawodników, którzy już pojadą w pierwszym biegu. Tradycyjna para gospodarze, a więc Artiom Łaguta i Maksim Bogdanow. Oni będą w tym pierwszym biegu stanowili o sile Lokomotivu. Natomiast jak chodzi, Marcin, o skład Jaskółek, to Szymon Kiełbasa na motocyklu Janusza Kołodzieja i Patryk Hougarta. Współpraca Kołodziej Kiełbasa owocnie dość, dość wygląda, bo Szymon od kiedy zaczynał, je, zaczynał jechać na sprzęcie Janusza, prezentuje się coraz lepiej na torze.
Tak, ja właśnie chciałem przypomnieć widzom, że ostatni mecz też komentowaliśmy właśnie tych dwóch ekip i wtedy pytałeś mnie się właśnie, yy, na temat Szymona. No widać postępy, yy, chłopak się bardzo szybko rozwija, ma dobry sprzęt, no i, i jest, stanowi coraz większą siłę zespołu, można powiedzieć.
Kiełbasa w żółtym, Hugart w kasku białym, potem Bogdanow w czerwonym, Artiom Łaguta w niebieskim. To jest obsada pierwszego wyścigu. Natomiast oczywiście to, o czym Marcin mówisz, a natomiast Ekstraliga, bo taka chyba jednak będzie w Tarnowie, tak uważam, w przyszłym roku, to już na pewno trzeba będzie mieć pod tyłkiem dosyć poważny sprzęt, ale to już zmartwienie tarnowskich działaczy i samego Szymona Łaguta. Jeszcze ostatnie poprawki tutaj na kolejce. No i popatrzmy. Taśma w górze dobrze. Bogdanow dobrze także Łaguta, ale tam skontrował motocykl. Teraz pójdzie przy krawężniku i gospodarze obejmą podwójne prowadzenie. Trzeci jest w kasku białym Hugart, czwarty Kiełbasa, więc wygląda to wszystko na podwójne zwycięstwo, więc niejako na dzień dobry Łotysze tutaj stawiają ciężkie warunki. Tradycyjnie niejako podwójne prowadzenie, już spora przewaga, rozstawili się gęsiego, jeżeli tutaj nikt nie popełni błędu, a ten tor pomimo tego, że tutaj spadł deszcz, to doskonale jak na razie przygotowany, ale póki co z tego co widać start i ewentualne rozegranie pierwszego łuku to jest wszystko. Nic więcej się tutaj nie zdarzy. Pięć punktów za chwileczkę zapiszemy dla podopiecznych Nikołaja Kokina. Ostatnie okrążenie, tam problemy jeszcze Szymona Kiełbasy ze sprzętem jakiś.
Trzeba będzie poprawki nanieść na pewno na kolejne wyścigi. A gospodarze tymczasem zdobywają pierwsze pięć punktów w dzisiejszym spotkaniu. Bogdanow za trzy, Łaguta za dwa, jeden punkt, Patryk Hugart bez punktu, Szymon Kiełbasa pięć jeden w pierwszej gonitwie. No i to potwierdza, Marcin, to o czym mówiliśmy, że tutaj nie mają zamiaru klękać przed Unią Tarnów gospodarze. Już w pierwszym biegu pokazują, że będzie im bardzo zależało na tym, aby wygrać chociaż u siebie na torze. Za chwileczkę powtórki. Zobaczą Państwo, jak doskonale pojechał Artiom Łaguta. Gdyby tam nie skontrował motocykla na połowie łuku i pojechał dalej pod płotem, to myślę, że efekt byłby jednak gorszy. No ale tutaj zobaczymy raz jeszcze, jak to wszystko wyglądało. Za chwileczkę powtórki. pięć jeden, przypomnę, po pierwszym wyścigu. I teraz właśnie start. Tutaj już był kapitalnie Bogdanow z przodu. Łaguta tu ładnie pracował na zewnętrznej. Tutaj proszę zobaczyć, skontrował motocykl. Błąd Patryka Hugarta. Natychmiast wykorzystany na wyjściu z tego wirażu. Nie miał Marcin do powiedzenia Szymon Kiełbasa nic za bardzo. O nim dużo mówiliśmy przed tym wyścigiem.
Tak, dokładnie. No, yy, Szymon został na starcie już i po prostu miał problem z płynnym pokonywaniem łuków, a co dopiero z walką, więc ja myślę, że, że dzisiaj będzie ciężka, ciężka przeprawa Unii w Daugavpils. Tor jest bardzo wymagający, moim zdaniem.
Jednak nie jest to taka nawierzchnia, do której oni się przyzwyczaili. Myślę, że na pewno będzie trochę bardziej przyczepnie po tym deszczyku, który spadł. A tu raz jeszcze Maksim Bogdanow. No a teraz widok dużo bardziej piękniejszy. Tylko żebyśmy, Marcin, przypomnij mi, żebyśmy nie zapomnieli podać e, obsady tego wyścigu, bo jak się zapatrzymy, to możemy się obudzić, jak będzie meta. A więc do pracy wracamy. Grigori Łaguta w kasku czerwonym, Leonid Paura w kasku niebieskim. To są gospodarze. Chociaż taka mała dygresja, widok, Marcin, był piękny przed chwilą.
Tak, na pewno tak.
Na pewno tak. No oni mają lepiej, bo spod taśmy lepiej to widać. Sebastian Ułamek w żółtym i Jesper Monberg w kasku koloru białego. To jest obsada, jak chodzi o drugi wyścig. Przypomnę, po tym pierwszym biegu pięć jeden wygranym przez gospodarzy. Na pewno tutaj apetyty rosną. No ale teraz już zaczynamy prawdziwe ściganie. Nie ma Romana Poważnego, mówił o tym Nikołaj Kokin. To na pewno spore osłabienie, bo Romek, zwłaszcza na torze w Daugavpils, był zawodnikiem na osiem dziesięć punktów. No i na pewno to jest duży minus, bo nie sądzę, aby Leonid Paura czy Wiaczesław Giruckis, patrząc na tych zawodników przez przekrój całego sezonu, powalczyli dzisiaj z Tarnowską Unią. dwadzieścia sześć sekund zostało do startu. Łaguta w czerwonym, Paura w niebieskim kontra Sebastian Ułamek, Jesper Monberg w kasku białym. Eee, faworyt, Marcin, twój na ten wyścig?
Na ten wyścig? Myślę, że Sebastian Ułamek.
Sebastian Ułamek, przypomnę, w kasku żółtym, pole numer dwa. Kapitalnie Łaguta, minimalnie tam się czołgał. Pod taśmą, zamknięty jednak przez Monberga. Jest Łaguta drugi, trzeci Ułamek, czwarty Paura, tego się należało spodziewać. No i zobaczymy, co zrobi Grisha, bo on nie zwykł przegrywać na tym torze. Daugavpils teraz problemy Łaguty. Niczym Niki Petersen wczoraj, kiedy to przewrócił Tomasza Goloba na wyjściu z jednego z wiraży, ale znowu na razie bez walki tutaj, chociaż ta przewaga Monberga nie jest aż taka duża. Zyskuje troszeczkę Duńczyk na prostych, ale na wyjściu z wiraży dogania go Grigori Łaguta bardzo blisko w tej chwili Duńczyka. Łotysz, Ułamek rekreacyjnie po jeden punkt widzi, że to nie ma sensu, bo i tak nie da sobie rady. Teraz szeroko za Duńczyka wchodzi Łaguta. Jak na razie to wszystko nam wygląda dwa do czterech dla tarnowskich Jaskółek. Ułamek teraz krótki przegląd silnika, ale dowiezie na pewno jeden punkt do mety. No a proszę, jest Pen Monberg za trzy, Łaguta za dwa. Marcin, twój faworyt jeden punkt tylko Sebastiana Ułamka. No i bez punktu Leonid Paura, ale potwierdza się to, że jak na razie w przegranym starcie nie za wiele można zrobić na tym torze w Daugavpils. Ty jesteś mechanikiem. Twoim zdaniem ten tor się odsypie, będzie, będzie walki dużo?
Ja myślę, że, że tak. Martwi mnie trochę to, że, że tor jest dosyć mocno naciągnięty wodą i obawiam się, że zrobią się też kolejki i dziurki na tym torze. Z tego słynie zresztą tor w Daugavpils. Miałem okazję być tam parę razy, no i naprawdę nie jest to łatwy tor i dla zawodników, i dla mechaników.
Jeździłeś?
Nie jeździłem.
Szkoda, jakby, jakbyś jeździł, byś opowiedział wrażenia, a tutaj mamy tylko takie poglądowe. No ale Antonio śmigał dosyć nieźle z tego, co pamiętam.
Tak. Zdarzyły się dobre występy na Grand Prix.
Tutaj, tutaj widzimy raz jeszcze Łaguta, ale zabrakło dojazdu. Kapitalnie Monberg z tego czwartego pola. Starał się potem Łaguta jeszcze tą pozycję odbić pierwszą, to przy krawężniku, to po szerokiej troszeczkę zaatakować, ale nic z tego nie wyszło. Raz jeszcze start, proszę zobaczyć na czerwony kask. Nieco szybciej puścił sprzęgło, ale Józef Piekarski, który dzisiaj jest sędzią, stwierdził, że jest wszystko w porządku. Problemy tutaj dużo Łaguty opanował to jednak kapitalnie. No i dowiózł dwa ważne punkty do mety.
cztery do dwóch przegrali ten wyścig gospodarza. To oznacza, że mamy siedem do pięciu po dwóch gonitwach na torze Lokomotivu, a już kolejni czterej żużlowcy na Państwa ekranach. Teraz w kasku czerwonym legenda torów Daugavpils i właściwie łotewskiego Speedwaya Andrzej Korolew, przypomnę, przez wiele lat jeden z filarów Unii Leszno, potem solidna druga linia na teraz, kiedy właściwie już czas kończyć żużlową karierę, on w dalszym ciągu bawi się Speedwayem, zwłaszcza na torze w Daugavpils jest niesamowicie skuteczny. Z wyjazdami bywa różnie, zresztą Daugavpils, taka pozycja dobra, to jest przede wszystkim to są wygrane na własnym torze, bardzo ważne, bardzo wysokie, gdzie potem ciężko było tą przewagę odrobić. No a jedyna wygrana tutaj, taka, która zszokowała właściwie polską pierwszą ligę, to była wygrana w Rybniku. No Marcin, ciebie to boli bardzo na pewno, bo jesteś z Rybnika. No i tutaj, kiedy powiedziano przed tym spotkaniem, że Lokomotiv wygra w Rybniku pięćdziesiąt czterdzieści, to wielu pukałoby się w czoło.
No dokładnie tak, na pewno ja też myślałem, że Rybnik śmiało sobie poradzi z Daugavpils. No ale jednak wyszło inaczej. Wiadomo, yy, nie jestem teraz pewien, czy, czy był Roni, czy jakieś kontuzje były. Wiem na pewno, że, że Rybnik miał jeszcze jedną taką wpadkę z Poznaniem. Wtedy mogliby się usprawiedliwić brakiem zawodników. No na pewno Daugavpils w tym roku nie jest chłopcami do bicia. I to widać yy, dokładnie po wynikach u siebie na torze.
Wyciągają wnioski przede wszystkim z zeszłego roku i to ogromne wnioski. No i co? No i Ekstraliga w Daugavpils w przyszłym roku, no to jest całkiem realne oczywiście, no ale zobaczymy. Gierucki z niebieskim, Korolew w czerwonym kontra Bjarne Petersen w białym, Piotr Świderski w kasku koloru żółtego. Przed nami trzecia gonitwa, jeszcze poprawki Petersena. Już chyba wszystko dobrze i za chwileczkę taśma pójdzie w górę. Dobrze Petersen, dobrze Świderski. pięć jeden jak na razie dla pary Jaskółek, ale koszmarny teraz błąd Świderskiego i kapitalna akcja gospodarzy na wyjściu z tego wirażu. Tu jeszcze Świder próbuje odzyskać pozycję. Niebezpiecznie wyprostowanym motocyklem wszedł w ten wiraż. Pod jadącego w kasku niebieskim Gieruckusa. Gieruckis tam mocno pracuje gazem. Proszę zobaczyć, kapitalnie wyprzedza Świdra. Świder ostatni z przodu Bjarne Petersen, to oznacza, że jest trzy do trzech. A drugi nie kto inny jak Andrzej Korolew. To jest, przypomnę, gość, który ma także polskie obywatelstwo. Teraz problemy jakieś Piotra Świderskiego, czy Marcin da się ocenić z perspektywy obserwatora? Co mogło się stać z motocyklem? Czy to jest prąd, czy to jakaś inna przyczyna?
Oj, trudno mi jest stwierdzić. Pierwsze dwa okrążenia wszystko pracowało wyśmienicie.
Teraz widać, że Piotr zjeżdża już na trawę. No trudno jest ocenić tak teraz, w tym momencie, co, co, co się stało z motocyklem.
Czy bywają, Marcin, takie sytuacje z Antoniem, kiedy miałeś, kiedy na przykład jest defekt i jest zjazd do, do boksu i właściwie zupełnie nie wiecie, o co chodzi, co się stało i nie potraficie znaleźć przyczyny defektu?
Tak, czasami to jest tak, że, że mieliśmy akurat taki, taki, taką wpadkę w Zielonej Górze, gdzie po opuszczeniu sprzęgła motor zgasł. Anton zjechał do parkingu, a w parkingu motor normalnie zapalił i dalej jeszcze dwa biegi na tej samej maszynie przejechał normalnie, zdobywając jakieś punkty. Także czasami wydaje się, że motor żużlowy jest prosty, ale czasami naprawdę nie wiadomo, o co chodzi.
Wyniki szybciutko dla Państwa, bo jesteśmy Państwu to, to winni. Petersen trzy, Korolew dwa, Gieluckis jeden, Świderski defekt po trzy, dziesięć do ośmiu po trzech gonitwach. Po szwedzku Anton przeklina, czy po polsku jednak? Bo y, rozmawiałem z wieloma zawodnikami i wszyscy mówią tak, że uczymy się języka polskiego, ale przede wszystkim uczymy się pięknych y, łacińskich słów.
<laughs>
Y, czy Antonio także tutaj łaciną dosyć operuje w parku maszyn po takich na przykład defektach, jak mówisz?
O, jest, jest ciężko, naprawdę. Dużo ludzi już widziało. Jest bardzo, bardzo, można powiedzieć, agresywny jest Anton, jeśli, jeśli zdarza się właśnie jakiś defekt albo, albo jakaś sytuacja trudna na torze. No tak, łaciną rzuca w trzech językach, także każdy go potrafi zrozumieć.
Aha, czyli angielski, szwedzki, polski też, tak?
Też.
No to naprawdę, proszę Państwa, tutaj wygląda na to, z tego co mówi Marcin Momot, poliglota. Antonio Lindbäck, no, nie spodziewaliśmy się tego, teraz tutaj ujęcie z innej kamery. Jak to wszystko ładnie pracuje. Zepsuł start Karawackis. Zdecydowanie, no nie można w ten sposób startować, bo nie da się nic zupełnie zrobić. No a teraz tutaj pięknych kobiet ciąg dalszy, to ja nie wiem, czy z okrętu podwodnego pan uciekł, bo taka czapka do tego go predestynuje, ale jak na razie wesoło w Daugavpils, bo dziesięć do ośmiu prowadzą gospodarze. Na kolejny wyścig przed nami i, i emocje nie mniejsze. Nie wiem, Marcin, czy są naboje w tych parasolkach? Będziemy się musieli chyba schylać. No ale, ale podprowadzające naprawdę yy, pierwsza klasa. Zapomnieliśmy o tym konkursie. Ja obiecałem naszym telewizom gdzieś chyba w czerwcu, że zrobimy konkurs na najładniejsze podprowadzające w Polsce. No i jakoś niestety nasz naczelny redaktor stwierdził, że to nie jest dobry pomysł. Nie wiem dlaczego. No i tak bardzo nad tym ubolewamy, Marcin, bo myślę, że Daugavpils miałoby duże szanse. Dziewczyny z Daugavpils na zwycięstwo.
Ja uważam to samo. To znaczy zawsze, zawsze kiedy przyjeżdżaliśmy do Daugavpils, to, to, to miasto słynęło nie tylko z żużla, ale i z pięknych kobiet, ale lepiej o tym nie, nie rozwijać tego tematu.
Nie możemy, nie możemy, proszę Państwa, na antenie o tym mówić, bo mecz jest emitowany do dwudziestej drugiej, nie ma czerwonego kółeczka na ekranie, nie chcemy demoralizować tutaj pewnej grupy społecznej, a więc, a więc to zostawimy sobie poza anteną. Kjastas Podżusk w kasku czerwonym, jego partnerem będzie Maksym Bogdanow w kasku niebieskim. To jest para gospodarzy. Goście z kolei tutaj desygnują do boju Janusza Kołodzieja w kasku koloru żółtego i w miejsce Szymona Kiełbasy pojedzie Patryk Hugart w kasku białym. Hugart, dobry sezon w polskiej pierwszej lidze, jeden siedemset czternaście średnia, o ile dobrze pamiętam. To jest naprawdę niezły występ, niezła średnia, dobre występy, chociaż czasami są przeplatane ze słabymi, ale myślę, że pamiętam jego kapitalny mecz, półfinał Pucharu Świata w Wojensk, kiedy siedem punktów w dobrym stylu zdobył Hugart, to jest naprawdę dobry wynik. Popatrzmy. Kołodziej znakomicie, dobrze także Hugart, ale tutaj już zamknęli marzenia o dobrym miejscu. Ciasno bardzo się zrobiło na wyjściu z tego wirażu. Jest Janusz Kołodziej w kasku żółtym, pierwszy tam próbuje Hugart szerzej nieco wejść. Jak nam się to wszystko zakończy? Bogdanow jest drugi póki co, czwarty w kasku czerwonym Podżusk. Bogdanow teraz bardzo szeroko za Janusza Kołodzieja. Kołodziej spogląda na swojego rywala. Bogdanow bardzo napędzony tam, blokuje Kołodziej go jak może. Teraz przecinka Bogdanowa, kapitalny pojedynek, tymczasem z tyłu walka o jeden punkt, bo zbliżył się jadący w kasku czerwonym Podżusk do Hugarta. A proszę zobaczyć, Bogdanow raz z jednej, raz z drugiej strony, teraz z kolei przy kredzie atakuje, no i proszę bardzo, wyprzedza Janusza Kołodzieja, ten próbował jeszcze zamknąć tam Maksima Bogdanowa, tymczasem wyrzucony pod płot, musiał ująć gazu, no i mamy koniec tego bieg, pięknego biegu, najładniejszy chyba wyścig jak na razie w dzisiejszym spotkaniu. Bogdanow, potem Kołodziej, Hugart i Podżusk po trzy. Kolejny remis mamy w Daugavpils, ale ładny pojedynek Janusza Kołodzieja i Maksima Bogdanowa. No brawa, brawa, jeszcze raz wielkie brawa. Tutaj na pewno nie jest tajemnicą, że na braci Łaguta, zwłaszcza na Grigorija i na Maksima Bogdanowa właśnie czyha cała żużlowa Ekstraliga, ale wiemy skąd inąd, że nie ma takiej możliwości, choć znaczy nie ma, no oczywiście jest taka możliwość, ale tutaj zarówno Bogdanow, jak i An- Taki Grigori Łaguta, Artiom Łaguta stwierdzili, że dobrze czują się w domu i nie zamierzają odchodzić. Marcin z Bydgoszczy też były propozycje z tego co wiem. Nie wiem, czy to plotki były, czy gdzieś tam Leszek Tillinger robi przymiarki pod Grigorija Łagutę, ale z drugiej strony to jest to, o czym ja mówiłem. Kto nie robi pod nich przymiarek?
No ja uważam, że, że na pewno jest to bardzo wartościowy zawodnik i pokazał już nieraz, czy w Grand Prix, czy w drużynówce, że potrafi się ścigać z najlepszymi i wygrywać z nimi. No ale z tego, co też wiem ja i, i znam się osobiście z Grigoriem, to, to, to jemu jest dobrze w Daugavpils, Michale.
Też tak uważam, a jak mówi stare powiedzenie albo przysłowie, jak zwał, tak zwał, nie, lepsze jest wrogiem dobrego, a więc myślę, że bracia Łaguta zostaną. Tutaj znakomity atak Bogdanowa, ale gdyby trafił w nogę Kołodzieja, byłoby ostro. Dziękujemy za pierwszą część, wracamy po krótkiej przerwie na tor w Daugavpils.
Na transmisję zaprasza Marma Polskie Folie, producent akcesoriów i wysokoparoprzepuszczalnej membrany dachowa.